Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu u nas na kanale. Dzisiaj jest niedziela i my dzisiaj jedziemy z wizytacją do mojej rodziny, bo tam już są, wiecie, owocki, borówki, yy, agreścik, kwiatki kwitną, więc będzie co Wam pokazywać. No ale najpierw idziemy do kościoła, a potem tam jedziemy. I też dzisiaj się wystroiłam w taką lnianą sukienkę, którą mama mi uszyła. To już elegancki w polówce.
Tak, konienek mam.
Tak. Powiecie, my tak żartem mówimy, to nie jest strój elegancki, ale jak Miłosz założy polówkę, to wszyscy mu mówią, jaki on jest yy, elegancki, jak się wystroił. A my już na wstępie zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału. Będzie nam bardzo miło, jeśli wesprzecie nas subem i docenicie naszą pracę. Miłosz w swoim żywiole. Tutaj zrywa agreścik.
Przepyszne są.
Tak.
Takie czerwone, zobacz.
No. A tutaj już nazrywaliśmy sobie pół słoika borówek. Bardzo dużo jest borówek w tym roku. Pełno jest jeszcze zielonych na krzaku. Więc fajnie. I Miłosz obrywa jeszcze agrest.
Przepyszny.
I tam tato mówił, że jeszcze możemy sobie narwać tych y, porzeczek.
No, powiedział, że po osiemdziesiąt parę złotych za kilogram są w Biedrze.
Hmm, widzisz?
Straszny kosmos.
Jakie drogie rzeczy będziemy jeść.
A takie zdrowe geściki, takie czerwoniutkie.
No. Dzisiaj niestety już jest środa, jakoś ten poniedziałek i wtorek nam zleciał, bo była fatalna pogoda u nas, było tak zachmurzone i padał co chwilę deszcz. Dzisiaj się trochę przejaśnia, ale ja i tak się ubrałam w długi rękaw, no bo jest zimno. I dzisiaj idziemy na zakupy, ponieważ mamy już pustą lodówkę, można powiedzieć. Tutaj przygotowałam na dzisiaj do pracy sałatkę, taką z kurczakiem z grilla, bo byliśmy w niedzielę na grillu i nam jeszcze został. Zrobiłam taki sos jogurtowo-czosnkowy. No i wiecie, sałata, pomidor i takie różne warzywka. To już było takie doczyszczenie totalne lodówki. No bo nic więcej tutaj już można powiedzieć nie ma, więc dzisiaj pójdziemy do Biedry i może jeszcze zajdziemy do tych sklepów Pepco Action, ale chyba bardziej Pepco, bo słyszałam, że są tam jakieś promocje, więc też się postaramy Wam pokazać. A my się zbieramy niestety do pracy, trzeba odbębnić swoje osiem godzin, no i potem będziemy kontynuować tego vloga. Jeszcze przed wyjściem Wam pokażę Medinillę, bo chcę posprzątać, ponieważ ona mi tutaj zgubiła kolejny człon.
I teraz wygląda tak, przynajmniej jest symetryczna. Tutaj dalej się rozwija ten nowy pęd i ją też przesadziłam. Tutaj zobaczcie, dosypałam jej tej dobrej ziemi, ale też nie czyściłam jakoś super tych korzeni, żeby tam nic nie uszkodzić, tym bardziej, że ona tutaj wypuszcza ten nowy pęd, żeby jej się nic nie stało. Przekwita i gubi, widzicie takie fragmenty, ja to zaraz wyrzucę do śmieci. No i tutaj jeszcze posadziłam swojego y, glorka. Tam pisaliście swoje patenty właśnie, y, jak posadzić y, tą w takiej podłużnej doniczce roślinę, żeby dać jakiś pojemnik po śledziach czy coś. No nie powiem, bardzo pomysłowe. Jakbym miała taki pojemnik, który by mi tu pasował, to pewnie też bym tak zrobiła. Ale nic nie miałam i zaryzykowałam. Posadziłam go bezpośrednio w osłonce. Sądzę, że jak nie będę przesadzać z podlewaniem, to powinno być dobrze. Tutaj widzicie, on wypuszcza też nowego liścia. No i też moim zdaniem znacznie fajniej to wygląda, gdy on jest posadzony w tej osłonce i też się pozbyłam tych innych, no tej drugiej części tego glorka i ona teraz stoi u nas na balkonie. Zobaczymy, jak się rozwinie. Może po prostu kupię też kiedyś jedną dużą donicę i posadzę tam te oba glorki w tej jednej doniczce, ale na razie to tak wygląda i mi się tak podoba. Po pracy, tak jak mówiłam, udaliśmy się do Pepco, a tam było pełno przecenionych różnych akcesorii. Tutaj na przykład były takie kolczyki kwiatki bardzo ładne i inne zestawy biżuterii. Jak ktoś nosi sztuczną biżuterię, to naprawdę się opłacały te zestawy, bo były bardzo ładne. I tutaj moją uwagę przykuły okulary przeciwsłoneczne, bo akurat się zastanawiałam, czy sobie takich nie kupić. A te tutaj też były całkiem twarzowe, co mnie zaskoczyło, ponieważ ja niezbyt korzystnie wyglądam w okularach przeciwsłonecznych, a te były nawet całkiem, całkiem. I tutaj widzicie, jak super w nich wyglądamy. Idąc dalej była ta kolekcja owocowa, były różne kubeczki i wazony i tutaj akurat był taki bardzo ładny wazon kaktus. Niestety nie był on przeceniony, więc może poczekamy jeszcze na promocję z jego zakupem. I tutaj była też taka mydelniczka cytrynka w bardzo korzystnej cenie, ponieważ kosztowała ona dwa pięćdziesiąt. No, moim zdaniem okazja, jak ktoś lubi takie owocowe, kolorowe rzeczy. I była też taka miseczka cytrynka, obok była miseczka pomarańcza i one były akurat po dziesięć złotych. Niestety nie wszystkie rzeczy na tym regale były przecenione, ale można było, jak widzicie, znaleźć coś w okazyjnej cenie. Dalej w Pepco dostępne są te osłonki głowy, takie bardzo kolorowe. No nie są one w moim stylu, ale na pewno jakaś roślinka wyglądałaby w nich bardzo oryginalnie i była ona w cenie chyba trzydziestu złotych, więc też moim zdaniem całkiem niedrogo jak na taką oryginalną osłonkę.
Poszłam jeszcze rzucić okiem na takie bardziej klasyczne wazony i tutaj były takie ze szkła przeźroczystego, były takie naprawdę bardzo proste, minimalistyczne. Chciałam go kupić nawet, ale w związku z tym, że szliśmy później do Biedronki, no to bałam się, że go stłukę. Na pewno innym razem sobie taki wazon kupię. I tutaj kolejna przeceniona rzecz, takie talerzyki monsterki. Już się napaliłam, że je sobie kupię, bo były one w cenie czternastu złotych za taki mniejszy i większy talerzyk. No i wiecie, motyw roślinny, monstery, więc mnie naprawdę kusiło, ale niestety zobaczyłam, że były one uszkodzone, takie wyszczerbione na górze, więc no stwierdziłam, że jednak zostawię, nie będę kupowała potłuczonych rzeczy, no bo za jeden talerzyk to już się tak średnio opłacało. Były też tutaj przecenione te wazoniki ze sztucznymi kwiatami i było ich naprawdę sporo w całym sklepie. I tutaj kolejne przecenione rzeczy, takie zielone świeczniki w kształcie kwiatków. Też moim zdaniem całkiem przydatna rzecz, szczególnie w tej cenie. I takie w stylu minimalistycznym. I tutaj kolejne świeczniki, takie w kolorze morskim z grubego szkła. One były nieco większe, więc można je wykorzystać na przykład jako jakąś osłonkę na małą doniczkę albo na jakąś taką ładną osłonkę do ukorzeniania roślin, więc tutaj się na nie zdecydowałam. Jeszcze rzućmy okiem na osłonki w Pepco i były takie osłonki, które są już od dość dawna dostępne w ofercie tego sklepu. I tutaj jeszcze więcej tych takich osłonek, które już były bardzo dawno temu w tym sklepie, więc no zero nowości można powiedzieć. Ja dalej szukam promocji rzeczy przecenionych i tutaj była taka figurka ptaszka przeceniona. Ja się zastanawiałam, jak ona miałaby leżeć, nie wyglądałoby to zbytnio atrakcyjnie, ale jednak było tutaj miejsce do jej powieszenia. I była w Pepco też dostępna nowa kolekcja, która się pojawiła, taka granatowo-złota i były różne kubeczki, te szklanki niebieskie były bardzo ładne i takie różne złote wazony i poduszki. Tutaj kolejne rzeczy przecenione, takie podkładki, kwiatki, też w bardzo okazyjnej cenie i konewki. To moim zdaniem jest hit tych wyprzedaży w Pepco, bo można sobie kupić konewkę bardzo fajną z cienką wlewką za osiemnaście złotych. Tutaj kolejne promocje, artykuły ogrodowe jeden plus jeden i były różne lampy solarne i doniczki, jednak nic mi zbytnio nie przypadło do gustu. No i tak patrzyłam, ale niestety te osłonki były wszystkie z tworzywa, a ja teraz przechodzę na osłonki ceramiczne i tutaj nowa kolekcja, bardzo specyficzna, z takim kotem azjatyckim i było też w tej kolekcji pełno rzeczy bambusowych i mi się akurat spodobał ten tutaj dzbanek szklany z bambusową przykrywką.
Wróciliśmy z zakupów, już ubraliśmy nasze nowe nabytki. Kupiliśmy sobie te okulary w Pepco, co przymierzaliśmy, bo powiem Wam, że nawet całkiem Twarzowe. Miłosza były jedyne je, i takie w stylu takim, wiecie, szybkie okulary, to był jedyny model w tym stylu i mówię, to jest Miłosza styl. I on zobaczył, chce. Jak on nigdy nic nie chce, to te okulary chciał, a ja sobie wzięłam takie o. I one kosztowały dziesięć złotych, a Miłosza chyba sześć czy siedem, także się opłacało.
siedem.
I no, jeszcze w Pepco, jak zobaczyłam te przeceny, to poczułam żądzę kupna różnych pierdół.
Oni się trzymają.
Wiecie, o co chodzi. I kupiłam sobie takie, nie wiem, to są świeczniki, ale to może być, wiecie, osłonka na y, doniczkę takiego mał-, małej roślinki do ukorzeniania, coś taki mały wazonik na kwiatki.
A w domu nie miałeś na szczoteczki czegoś takiego kiedyś?
No coś miałam takiego na szczoteczki i to kosztowało dwa siedemdziesiąt jedno. Także fajnie i w ogóle to nawet ładne jest postawić sobie jako ozdoba. Czy coś ładne, takie kolorowe y, szkło. No i jeszcze mnie skusiły takie o kwiatki, bo one były tylko po złoty trzydzieści.
Bo były tańsze.
No to jak się miałam oprzeć rzeczy w takiej cenie. I jeszcze kupiliśmy kolejne podkładki pod kubki.
Też było przecenione.
Tak, bo też było przecenione i kosztowało to dwa siedemdziesiąt. A wiecie, to się często przydają takie rzeczy, bo te truskawki, co kupiłam ostatnio w Sinsay, już rozłożyliśmy i wiecie, i ciągle musimy je przekładać, więc też spoko. No i teraz pokażemy Wam, co kupiliśmy w Biedrze, bo byliśmy jeszcze na cotygodniowych zakupach spożywczych. Wydaliśmy dwie stówy, ale otrzymaliśmy bon piętnaście złotych na następne zakupy.
Nic mnie to nie pocieszy.
Tak, no ale kupisz za to papier toaletowy następnym <laughs> razem.
A to tak?
No. I pierwszą rzeczą, jaką kupiliśmy, jest kefir. Wzięłam, bo będziemy robić koktajle, bo też będziemy testować nowy sprzęt, ale to zobaczcie w następnych filmach. Wzięłam jogurt naturalny.
Nawet dwa.
No dwa, gdzieś drugi jest ukryty. Papryka, sezamki, bo my dalej mamy fazę na sezamki, a ostatnio nie było, więc wzięliśmy tym razem dwie paczki sezamków.
Inni też mają fazę na sezamki.
Tak, pasta do zębów.
Wykupują nam.
No wiem, my nie możemy nic polecać, bo też poleciłam Wam te młode liście i teraz nie ma w Biedronce tej sałaty młode liście.
No dokładnie.
Nie będziemy Wam mówić, co jest dobre, a co niedobre. <laughs> No.
<laughs>
Wzięliśmy też te plony natury.
Strasznie paskudne to jest.
No, bardzo nie lubimy.
Dlatego nie kupujemy tego.
<laughs> Nie no.
<laughs>
Spoko jest ta mieszanka groszek, marchewka. I ona też była w promo, trzeba było kupić trzy, no to wzięliśmy dwa razy ten groszek, marchewka i raz mieszanka z kaszą gryczaną, to też jest bardzo dobre.
To to już jest strasznie paskudne, nie? Ja bym tego nie polecił.
No. Miłosza pasza nocna, weź tam Miłoszy z tyłu odłóż.
Moje to co do tyłu trzeba dać.
Tak, mydełko. Wzięliśmy parówki głodniaki, bo one mają bardzo dobry skład, te parówki głodniaki, i są bardzo smaczne, takie mięsne.
One są takie mięsiste, takie nie pękają podczas gotowania.
Wzięłam jeszcze czekoladę jedną deserową, ale to w, z myślą o muffinkach, że może upiekę. Szczoteczki do zębów, bo ja strasznie zajeżdżam te szczoteczki.
Zapas roczny.
Tak to jest, jak się ma druty od środka na zębach. Y, jeszcze wzięliśmy rukolę, no bo tak jak mówiliśmy, nie było młodych liści, no to wzięliśmy rukolę.
Trochę się zgniotła.
No i dwa czosnki polskie. I kapustę młodą wzięliśmy, bo jeszcze jest kapusta młoda. No to trzeba ją jeść, trzeba się nią cieszyć. A ja ostatnio robię taką kapustę z mięskiem do słoików, jest bardzo smaczne.
Pomidorki na przecenie.
Tak, bo była promocja, to wzięliśmy właśnie takie na gałązce.
Cebulka.
No i w ogóle już nie kupuję tej takiej żółtej łuskanej, bo teraz ciągle mi się trafia zgnita.
Wiem, strasznie.
No.
Pietrucha.
Pietruszkę, bo będziemy gotować rosół.
Chlebów wiele. Cztery kupiłem.
Cztery, tutaj jeszcze masz chleby.
No to już się odłożę.
No. Wzięłam mąkę, też muszę ją od razu przesypać do słoika, tak jak pisaliście w komentarzach, żeby przesypywać, żeby nie było moli.
Selerek. Ale pół.
Też do rosołu.
To jest raz na jakiś czas kupujemy. I na wiele zup leci i potem mrożony i wciągany.
Y, jabłka wzięłam i też jabłka to polecam Wam tą odmianę. To jest y, Jonagold, tak? Bo inne są niedobre. Takie są chyba takie najlepsze. Jeśli lubicie twarde jabłka, to te są spoko.
O, wiejski serek Gosia sobie robi takie małe embriony jeść w pracy.
Dobry jest, ja lubię serek wiejski. Z tym, z papryką albo z pomidorkiem mniam.
On ma taką dziwną konsystencję.
No, wzięliśmy cukier, bo odkąd się wprowadziliśmy, to prawie zjedliśmy kilo cukru.
Przez pół roku?
Przez pół roku, no.
Nie więcej już. To już jest dziewięć miesięcy.
No, w czym piekłam dużo ciast. Nektarynki wzięliśmy, nektarynki strasznie drogie. Chyba zapłaciliśmy dziewięć złotych za te nektarynki.
Standardowy krem do... znaczy żel do twarzy.
Żel do mycia twarzy, ja lubię ten yy, z micelami bez granulek.
Taki do czyszczenia, tak?
Bardzo fajnie wszystko domywa.
Bagieta, ale jeszcze mieliśmy malinkę, tą drożdżówkę, tylko no już nie ma.
Ale to już zjedliśmy po drodze.
<laughs>
Yy, jajka to są z wolnego wybiegu i powiem Wam, że te jajka z wolnego wybiegu, one mają inną skorupkę niż te ściółkowe, więc może coś w tym jest.
Dalej nie rozumiem, dlaczego trzydziestka jest rzadsza od osiemnastki śmietanki.
No wzięłam trzydziestkę, bo może zrobimy makaron z jakimś sosem. Kolejny chleb tutaj jest. To chleby do tyłu.
I standardowo głodniaki, szynka.
Też bardzo dobre, bardzo dobry skład i poleca to ten sławny y, dietetyk z YouTube'a, to już poleca.
Nie, nie możesz polecać. Ojej.
Jest, jest serek półtłusty?
Tak, serek półtłusty do twarożku.
Tak, dokładnie.
Yy, fasolkę wzięliśmy szparagową, bo była w promocji. My bardzo lubimy z bułką tartą, no i wiecie, trzeba jeść póki jest.
O. Przepyszny sos tatarski.
To do tych jajek z wolnego wybiegu.
Tak. Dużo lepiej smakują niż z majonezem.
Miłosza serek y, homogenizowany, y, truskawkowy był, bo ostatnio nie było, tak? Kupiłeś waniliowy.
Pięć, pięć śniadań. No najgorzej. Banany.
To też do tych koktajli, które będziemy testować niedługo.
Ale były takie już podgnite te banany i jakiś chłop przede mną wbił się do nowego kartonu, rozerwał wszystko.
Tak.
Ja tylko tak po nim.
Wziąłeś ziemniaki wczesne, wzięliśmy jeszcze, bo może zrobimy sobie takie pieczone w piekarniku, dawno nie jedliśmy.
<laughs> Ach, ba- bateria marchewek.
Wiele, wiele marchewek, bo my teraz codziennie w pracy jemy marchewki.
Tak? Nie jemy już chipsów.
No, przerzuciliśmy się na marchewki.
Wszystko przez tych widzów, co narzekali.
No i mięso na rosół Miłosz kupił. No już i ćwiartka.
Skrzydełka i ćwiartkę.
Także tak wyglądają nasze zakupy. Widzicie, popłynęłam z pierdołami na promocji, ale nie wydałam na to dużo.
No ile tam? Tu masz paragon z Pepco, ile wydaliśmy?
trzydzieści złotych nie.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem złotych w Pepco. W tym najdroższą rzeczą były moje oksy za dziesięć złotych.
No, w, w tych dwudziestu ośmiu złotych siedemnaście złotych to są nasze dwie pary okularów.
No. Ale fajne te okulary są, bo wiecie, jak się ma długie włosy, to one są całe z plastiku i się nie będą mi plątać. Ja je wzięłam głównie tak, żeby na balkonie mieć do założenia, więc y, moim zdaniem spoko. Więc tak wyglądają nasze zakupy. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Było różnorodnie, mam nadzieję. I oczywiście, jeśli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania, komentowania i oczywiście będzie nam bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał. My się cieszymy z każdego nowego subskrybenta.
Mój też mogą zasubskrybować.
Miłosza też możecie, jest w opisie filmu.
Mam więcej subów.
No, to do następnego. Pa!
Trzymajcie się.